Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj kolejny film. Pokażę Wam, jak wymienić filtr paliwa w Oplu Vivaro. Kupiłem nowy. Stary nie pamiętam, kiedy wymieniałem, chyba z rok temu. Przy okazji też kupiłem filtr powietrza. To też zmienię od razu. No dobra, lecimy pod maskę i pokazuję, jak wymienić filtr paliwa, żeby nie zapowietrzyć sobie układu. No dobra, nowy filtr mam przygotowany tutaj. W tym pojemniczku znajduje się filtr, tutaj po lewej stronie nad lampą. Tutaj jest wlew na płyn do spryskiwaczy, także w tym czarnym pojemniku. Trzeba odkręcić tą nakrętkę z góry i w środku jest filterek. Właśnie taki. Także odkręcamy, zobaczycie, jak to się dzieje. Tutaj jest uszczelka. Nowy filterek.
Dodatkowo teraz tutaj do pojemnika dolewam trochę paliwa. Mniej więcej tak wyżej połowy troszkę, że podczas wkładania filtra to paliwo się troszkę wyleje, ale przynajmniej nie będzie zapowietrzone. No i w ten sposób wymieniam sobie filtry i jest ok. Dokręcę to jeszcze teraz mocniej i zobaczymy, odpalimy. Stary filterek jeszcze nie był mocno zabrudzony, ale nie pamiętam, kiedy ostatnio zmieniałem, także zmieniłem go. Jeszcze dodatkowo Wam pokażę inne odpowietrzenie. Tutaj na górze jest taki zaworek. Wystarczy go poluzować trochę. O, tak z trzy obroty i przekręcić kluczyk na zapłon, nie odpalając samochodu, żeby pompka dopompowała tutaj z baku paliwo i powietrze sobie tędy wyskoczy. Ja miałem zalane aż prawie po brzegi, także tutaj tym odpowietrznikiem jeszcze spróbowałem, ale już zaczyna paliwo wyciekać z niego, także tutaj już jest po brzegi zalany. Dobra, teraz zmieniam filtr powietrza. Filtr powietrza znajduje się tutaj pod tą klapką. Trzeba odkręcić te trzy śrubki.
I tam w środku jest ukryty. Także odkręcę te trzy śrubki, nie będę przedłużał filmu. I wam pokażę. Śrubki mam odkręcone. Nowy filtr. Filterek leży tutaj przygotowany. Zobaczymy, w jakim stanie jest stary. No, nieciekawym. Już też, zobaczcie, nie wiadomo kiedy był zmieniany. W porównaniu do nowego. Trochę może odżyje samochód. No i w tą kieszeń wkładamy nowy filterek. O. Dobrze dociskają. I gotowe. Zakręcamy śrubki i, i to wszystko. Jeszcze odpalę samochód, zobaczymy, jak będzie dzia- działał na nowych filtrach. Samochód odpalił. E, nic nie przerywa, paliwa nie, nie zapowietrza się jakoś, też nic nie wycieka tutaj. Czyli jest ok. No dobra, kończymy ten odcinek. Pozdrawiam.